Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Suwak, a oto przed wami Ancient Artifact od Maxa. Znajdujemy się już w ostatnim poziomie w tym customie, w poziomie The Beyond. Jest tutaj do znalezienia jeden ostatni sekret i czas się dowiedzieć, gdzie tak naprawdę udała się Brijett. Tak, więc ruszajmy i na razie musimy zacząć od pewnej rzeczy, a mianowicie od wespnięcia się tutaj. Mam nadzieję, że to w ogóle dobrze wymawiam. Oj, tędy się nie wespniemy. No jak to nie? No jak to nie? Ja tędy się przecież tutaj wspinałem, hello. No. Tak, gra oczywiście ma swoje humorki. Lubi po swojemu. Lubi po swojemu, no cóż. Tak, och. No moi drodzy. Ten odcinek będzie legendarny. Oj, będzie legendarny. Oj, będzie. Tak, nie ma to jak nie mieć w ogóle problemów za pierwszym razem, a za drugim jakieś kwiatki tutaj się robią. A może tędy jakoś? O. Dobra. Jest pięknie, cudnie i bajecznie. W każdym bądź razie miałem dość długą przerwę od nagrywania. Boże, gdzie ja idę? Nie, dobrze ja idę. Tak dobrze? Dobrze, tylko chyba tutaj muszę w górę iść. Tak, dokładnie. No. Laro. Kobieto, zejdź. Dziękuję. Jaka nieposłuszna. Tak, musieliśmy tutaj przeciągnąć tą dźwignię. I ja się chyba tutaj udam tędy. Tutaj się udam i... O! Mamy tutaj przeciwnika. Ogólnie ja tutaj wyciągnę dwójkę i przepraszam za rozmowę w tle. To jest akurat niekontrolowane. No chodź tu.
Coś tu jest? Jeszcze? Tak, tamta dźwignia otworzyła nam tutaj tą kratkę. I tą kratką przemieścimy się do pomieszczeń, w których spędzimy trochę czasu. A mianowicie mamy tam pochodnie po drugiej stronie, ale teraz nie opłaca się ich brać. Weźmiemy je tak naprawdę dopiero... Dziękuję. Tak, Larę bardzo ładnie cofa, w ogóle jakieś bugi dziwne, brzydkie. No ale kiedy się one pojawiają? Oczywiście wtedy, kiedy kończymy custom i w ogóle... Wow! Strzel w to. Matko, jaki nierozgarnięta jesteś dzisiaj. Tak, na razie idziemy. No może tutaj. No, do widzenia. Tamtemu świetlikowi dziękujemy. Tak, musimy tutaj zapalić te trzy płomienie, które nam się pokazują. I o matko. To było so close. No ale cóż. Aktualnie wespniemy się na górę. Co by sobie wziąć apteczkę? W tym levelu nie będziemy szczędzić, bo to już jest końcówka. Nie ma żadnego bonusa, ani nic. Jakby... Czy wy to widzieliście? Ja po prostu tego nie skomentuję. Nie. To było złe, tego nie było. Tak. Mateusz wie, że to jest końcówka customu, dlatego sztucznie przeciąga. Dlatego sobie tutaj zapiszę. I dlatego dopiero teraz będzie mógł wziąć tą apteczkę. Tak, tutaj i tu. I może najpierw gdzie my pójdziemy? Tutaj możemy pójść pierwszy, znaczy pierwszy raz. Najpierw musimy się dostać do tamtej dźwigni, co przez bardzo krótką chwilę była tam pokazana.
I żeby to zrobić, musimy no, zrobić całkiem sporo rzeczy. Bo ogólnie tamta właśnie dźwignia podpala nam kolejny ten płomień. Jeden z trzech. Ogólnie jest to chyba najdłuższa sala, w jakiej no te wszystkie trzy odnogi jakby, w której przyjdzie nam spędzić czas. Tutaj znowu zapisujemy. I jedziemy tutaj i pamiętam, że jak tutaj przechodziłem, że tak powiem, próbę kontrolną, to tyle razy spadłem do tej lawy, że to jest jakiś koszmar. Głównie przez swoją głupotę oczywiście. Aj! Tutaj się cofaj. A, bo teraz jeszcze pieski są. Idziemy do piesków? Chodź, piesku. No. Obyło się bez zbędnego przechodzenia na nich. No i dobra. Teraz musimy włączyć czasówkę. No i ogólnie co by nam poszło trochę sprawniej. Ślicznie. Za pierwszym razem. Tak, czy my idziemy tu? No możemy w sumie. Strasznie dużo było tutaj tych przeciwników. Ale wszyscy na strzała byli. Wszyscy, tak? Matko, ta muzyka. Ta dynamika. <laughs> No jakby się ich biło z pistoletów, to na pewno muzyka by pasowała, ale teraz tak trochę średnio. Chociaż klimacik jest. Klimacik jest. To bardzo dobrze. Tutaj mamy dźwignię. Taką dość średnio widoczną i aktualnie pójdziemy sobie po znajdźki. Nie po sekret. Jeszcze nie po sekret. Ale w każdym razie naboje do Uzi zawsze się przydadzą. Możemy tak sobie wskoczyć.
No. Teraz ogólnie tak, ja się tutaj najpierw wespnę, co by wam powiedzieć, o co w ogóle chodzi. Musimy się dostać do tamtej dźwigni naściennej, ale ogólnie tutaj są kolce i trzeba te kolce schować. Więc no takie będzie nasze zadanie. O, co by się tutaj nie wpakować na kolejne. Tak, my tutaj chyba przechodzimy do pewnego pomieszczenia. Tak, to jest to pomieszczenie. To jest pomieszczenie z sekretem. Ale ogólnie wiem. Chyba wszyscy. Lara do nikogo nie celuje. I ogólnie chcę wam pokazać tutaj takiego buga. O, proszę, stoimy w lawie. Ale ogólnie nas nie podpala. Więc, znaczy w lawie. W jakimś żarze, powiedzmy. Ogólnie to pomieszczenie wygląda bardzo prosto, przyjemnie. Taka od tak wspinaczka. Tak, tak wygląda. Teraz. Bo później będzie trochę mniej fajnie, ale również przyjemnie. Jeśli ma być szczery, nie jest to jakieś strasznie trudne pomieszczenie. Ale jak mówię, ta odnoga ogólnie drogi do tej lampy jest najbardziej rozbudowana. Ciekawe, dlaczego nie wszystkie zostały tak rozbudowane. W sensie chodzi mi o to najprostsze, gdzie tylko trzeba było przeciągnąć dźwignię. Szczerze, szkoda. Mogło być trochę więcej. Ale rozumiem, że może po prostu twórca chciał już wydać ten custom i bez potrzeby nie chciał jeszcze przedłużać produkcji. Tak, i tutaj mamy sekret. I dlaczego teraz po niego idę? Ponieważ tutaj stąd będzie wydobywał się ogień. I ogólnie nie będziemy mogli zabrać tego sekretu i nieważne jak będziemy próbowali tutaj wejść, to sekret może nam się zaliczy, ale na pewno nie przeżyjemy tego. Więc no cóż, trzeba tak, a nie inaczej.
I teraz możemy wracać na dół. Znaczy nie, na dół? Nie, nie na dół, ale ogólnie niżej. Dobrze. Wow, szczerze to nie wiedziałem, czy to mi się uda, czy nie. Czy ja tutaj nie doskoczę za daleko? Nie. Ta. Otworzyła nam się tam dźwignia na samej górze, ale ogólnie droga już nie będzie taka wesoła i przyjemna. Oj, nie będzie. Więc ja sobie tutaj zapiszę. Hop. I możemy iść. Aj, troszeczkę za wcześnie. Troszeczkę za wcześnie. A, 3. Ładnie. Ogólnie chyba sobie tutaj zapiszę. Dobra, znowu ładnie się udało. Tak, teraz musimy tutaj z rozbiegu omijać ten płomień, ale się złapać. Ogólnie musimy tutaj dojść do tej dźwigni, ale z niej się tam do niej nie dostaniemy. Musimy z trochę wyższego punktu. I ogólnie tutaj znowu trzeba będzie się wrócić. Sorry, ale musiałem się podrapać po nosie. Szybkie podrapanie po oku, dobra. Podrapanie po oku. Jak to w ogóle brzmi? No cóż, tutaj jest ogólnie taka nieprzyjemna bardzo rzecz. O, i jak widzimy, tamtego sekretu nie moglibyśmy zdobyć, ale spokojnie mamy 15 na 15 sekretów, mamy wszystkie sekrety dostępne w tym customie, więc nie ma się o co martwić.
Oprócz tego, że trzeba jeszcze przejść ten poziom. Czy ja tam tak doskoczę? Nie wiem. Szczerze nie wiem. Nie. Nie. Dobra, F5. Dobrze, tutaj jest niewidzialna półka. I ogólnie bardzo brzydko mi ścina nagranie. Nagranie, bardzo proszę się ogarnąć. Dobrze. Nagranie się ogarnęło. Czyli możemy... Tak, dzięki Laro. Pociągnęliśmy tamtą dźwignię, możemy teraz przejść dalej. Nie do końca pamiętam, co ta dźwignia robiła, ale przekonamy się. Przekonamy się. Aha, tutaj był taki bug, że Lara się nie chciała tutaj łapać. Aj. Wcześnie. Nie wiem, czy w ogóle wchodzenie bokiem coś daje. Tak, teraz z powrotem trzeba doskoczyć tak właśnie na kant. Tak. No, tak to sobie możesz, wiesz? Okej. Tutaj możemy tędy wejść. I tutaj się dostać.
I tak, tutaj trzeba uważać, ponieważ tutaj niedaleko jest pułapka. Wow, wow, wow. Ja ogólnie jak sobie tak przechodziłem ten poziom dla testów, to tak się przestraszyłem tej pułapki, takiego zawału dostałem. Po prostu o niej zapomniałem i to jest... O! Taki chwilowy atak serca. O! Ogólnie nie wiem, czy po drodze nie było apteczki. Jakoś mnie tak... Wiem, że tu była. Ale czy była... Takie, czy ja pamiętam, co robiła ta dźwignia? Czy ja to pamiętam? Jeszcze była chyba jakaś dźwignia do przesunięcia, o matko. Właśnie w tym pomieszczeniu mam z tym problem. O, tak. O, yes. No tak, jeszcze raz. O, jeny. No śmiesznie będzie, jak teraz spadnę w tą pułapkę. Ha! Będzie śmiesznie, będzie śmiesznie. Przepraszam, że muszę to powtarzać. Wow. Mam nadzieję, że nie umrę znowu w jakiś głupi sposób. Ale ja to ja. Ja mam oficjalne zezwolenie, ja mogę lamić, alamić. Tak, jakieś tak oficjalne zezwolenie. Przeciągaj to. Tak, i tu się objawia minus kamer, a właściwie ich braku. Aktualnie, szczerze, pomimo tego, że z tym, że ja to przechodziłem na próbę miesiąc temu. Gdzieś tak może z 5 dni temu, z tym, że oczywiście był, no jednak był rok szkolny, tak. Miałem parę innych spraw na głowie i aktualnie średnio pamiętam fakty. Średnio kojarzę. O Boże. Żeby to się nie zwaliło, że tak powiem. O.
Oj. Szczerze? Tak samo próbowałem zrobić na ćwiczeniach, że tak powiem. Dokładnie tak samo, w taki sam głupi sposób zginąłem. Czy ja ogólnie... Wiecie co, poczekajcie chwilę. No naprawdę. Przeskakać. Jak skoczę, to trafię w kolce. Czy jak ja tutaj gdzieś będę... A, ja chyba wiem. Nie, nie wiem. Autentycznie zgłupiałem. Nie pamiętam, gdzie jest ta dźwignia. Uuu. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Ale ogólnie powinienem to zaraz naprawić. Tak, po raz pierwszy się zgubiłem w jakimkolwiek customie. Znowu custom Maxa jest tym pierwszym, który mnie złamał. A nie, dobra. Boże, co ja robię? Mam tutaj normalnie wejście już tu. <laughs> Ty, ja się jakoś przejmuję niepotrzebnie w ogóle. Fajnie wiedzieć. No w sumie dobrze. Lepsze to niż krzątanie się i szukanie drzwi. Ale tutaj to, moi drodzy, był piesek. Ja cię pamiętam. Chciałeś mi podgryźć nóżki, kiedy przechodziłem cię na ćwiczeniach. Oj, chciał mi podgryźć nóżki. Chciał. A tak w ostatnim momencie mu tak uciekłem na drabinkę i on tak zobojętniał nagle i tak sobie poszedł. <laughs> Takie okej. Nie chce się ze mną bawić Lara, to ja sobie idę. Oczywiście wróciłem do niego, bo taki biedak nie może pozostać sam. No ogólnie wiecie, jak cierpi, to trzeba dobić. No nie. Tak wiem, że bardzo... Wow! Dobra. To było... To było. To było. Teraz tu. I teraz tu. I teraz trzeba się cofnąć.
I właśnie tutaj na taką niewidzialną krawędź się przeszimować. Tak, i wracamy się do tego pomieszczenia, z którego tutaj przyszliśmy. Nie pamiętam, czy tutaj była jakaś zabawa dla mnie dodatkowa. A raczej nie. Ech, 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 ech. Tak tu. Tak, do boku próbowałem zapisać bardzo mądrze. No bo czemu nie? Jak dojdziemy do tamtego wrąbka w tej kolumnie, to trzeba odskoczyć do tyłu i tutaj się złapać, a później przejść tutaj na te kratki. I oczywiście uważać, żeby nas nie pokiereszowały te kolce. Już one lubią kiereszować. O, tak, i teraz tu. Nie pamiętam, czy tam była jakaś dźwignia na dole, znaczy na dole dalej. Ale my tutaj ogólnie skręcamy w bok i ogólnie tutaj jest bardzo dziwny skok. Jeśli ma być szczery. Dokładnie. No. Ogólnie będzie trochę zabawy tutaj. Tak, będzie zabawa. Oj, będzie. No. Ugh. <laughs> Oj, będzie zabawa. Dochodzę do końca. Teraz tak, może teraz zapiszmy. Bo jak od razu wyciągnę ręce, to to też nie działa. No. A trzeba zczaić moment. Teraz to już za późno. Teraz ni w kij, ni w oko. Dobra. To ja się z wami na chwilę pożegnam i zobaczymy się, jak mi się ten skok uda.